Możemy zaczynać?
Tak.
Ja jestem redaktor. Dawaj, redaktor Traktor, Radosław Traktor, redaktor główny, naczelny i troszkę bezczelny. Już jedziemy?
I widzom pokażemy tablicę rejestracyjną.
A już się nagrywa?
Tak, tu się nagrywa.
Aha. No dobra, to zaczynamy. Dzień dobry, znajdujemy się na terenie województwa lubuskiego w Muzeum Tablic Rejestracyjnych. Spotkałem się tutaj i pojazdów, to jest bardzo ważne.
I pojazdów.
Spotkałem się tutaj z gostkiem, który jest fascynatem tablic rejestracyjnych, jest prezesem firmy. Jak firma się nazywa? Fan czego?
Fan dekielków.
Fan dekielków firma. Za niedługo się to ostro prężnie rozkręci i będzie z tego dużo kapuchy, nie? Taka jest ten.
Tak.
Teraz troszkę to muzeum pokamerujemy, jak to wygląda wszystko. Proszę opowiadać.
Tu częściowo mamy...
Mogę jeszcze stróża pokazać? Dobra, stróż. A stróż teraz aktualnie ma...
Tu mamy częściowo przywieszoną tablicę rejestracyjną.
Stróż ma...
Tutaj też zbieram stare odznaki wojskowe, ale bardzo dużo.
Aha. Oho. Z II wojny światowej pan? Jest jakaś?
No i tabliczkę KFC.
A, to jest ważne. A tam jakiś powstaniec chyba na tym tabliczce, no.
A wszyscy... No a są tacy ludzie, którzy nazywają departament, a to mówi się na nich data.
No. Data. Departament pan to we Francji. To jest region, województwo, departament.
No bo wszyscy ludzie mówią na nich.
A u Niemca to jest land. No panie.
No.
Mogę jeszcze pokamerować trochę? Ja się ogólnie nazywam, dzień dobry. Ja się nazywam redaktor Traktor Radosław, taki naczelny redaktor, naczelny, lekko bezczelny.
I proszę mówić na nich landowe daty, bo to poprawnie się mówi po niemiecku.
I landowe daty, bo to jest bardzo ważne, tak? Mogę ci zerknąć jeszcze po muzeum pana troszkę?
No.
O, tutaj pan ma, widzę, ma pan tutaj jeszcze, widzę jakieś muzealne, archiwalne.
Tak.
To jest, o, pan. Clasico, El Clasico.
Tu mamy częściowo wyklejoną rejestrację.
Mhm. Kajtek biuro, jest grubo, jest fajnie. Apexim firma ochroniarska widzę, bo to już widzę, musi ochraniać, nie? Bo przy takiej firmie to...
No, bo tutaj ja zbieram takie tabliczki.
Aha, okej.
A tam dużo ludzi ma bardzo dużo zajawki.
O wolnych chwilach w muzeum widzę, można jeszcze pofruwać na jakiejś takiej <laughs> skarpetki. Gdzie to panie skarpetki?
To są moje, a to mamy taką hiszpańską,
Aha. Mhm. Hiszpańska, El Clasico, pan. Mamy hiszpańską.
angielską.
Mhm. Angielska jest. A to. Też była hiszpańska. Dobra, pan. Tu mamy OSL. Oslenda? Co to jest za skrót tego OSL? Panie.
Trzeba by było zobaczyć na internecie, jaki to jest Oslenda, OSL, czy... Trudno mi powiedzieć, nie wiem. Aż tak mocno się...
Ale jest taka aplikacja, możesz zainstalować, tato, na telefon. Możesz zainstalować na telefonie i wpiszesz, co to jest OSL.
No. Aha.
Tu mamy angielską.
O! Ameryką mi trochę tu zawiało, panie.
Angielską.
Ameryka. Proszę. Ta.
Mamy tu flagówki mamy. Są tablice z gwiazdkami.
Z gwiazdkami też? No to grubo.
No i różne są. No i różne są. Od not, od
Mamy też kserokopiarkę, <laughs> widzę. Pełne biuro. A asystentka jakaś jest? Tutaj może jest jakaś? Pani stewardesa? Co to jest, panie?
są kwadraty.
No.
Są kwadraty.
Kwadratowy, to z komarka. Ło, to ze Simpsona jakiegoś, panie.
To jest taka rzadka rejestracja.
O. Ojciec dyrektor, fajna, fajna, super.
No bardzo trochę.
Od wujka Krzysia z Wrocławia, nie?
No
No to już jest coś poważnego.
bo to przekazał do naszego muzeum Krzysiek z Wrocławia, mój wujek.
Wujek Krzysiek. Onkel, onkel.
Pewnie ktoś kojarzy Krzyśka z Wrocławia.
Pewnie ktoś kojarzy Krzysiek.
Krzyś z Wrocławia ma i dostałem taką trochę rzadką rejestrację.
Trochę Radka tak, panie, no, no.
Rzadka rejestracja.
No, co pan się jeszcze, czym się pan możesz jeszcze pochwalić? Tym misiem tam na szafie, co wisi? Za jaką karę on tam został powieszony, co panie?
No i ja uratowałem ze złu. 100% są...
A to nie będzie ta, co dał pan z Zielonej Góry, co gaz montuje, co powiedział, o Kajtas, mam dla ciebie fajną.
Nie, to 100% jest ze siłowni.
<laughs> Aha!
Taka jest 100% ze złomu.
Aha, to ze siłowni ci chudy chyba przyniósł, tak? Jakoś tak to wyglądało.
No.
No, to takie pamiątki. Mój garaż, a tą skąd masz, panie?
Takie. A tam Rafał przekazał z morza do naszego muzeum.
Aha, aha, czyli masz tak...
Ludzie się pytają, czy będę coś miał na sprzedaż, czy coś na wymianę, a ja niestety nic nie będzie mnie, nic
No. Interesowało na sprzedaż, jasne, misiu. Bo to chodzi o to, że ty musisz, to masz swoją kolekcję i musisz o nią dbać, nie?
nie ma. No i nie ma.
Sprzedaż, chyba że będziesz podwójną miał, o. Jak będziesz miał coś podwójnego, to ci podwójna niepotrzebna, to możesz się ewentualnie wymienić z jakimś. Są jeszcze fani tacy jak ty? Są jeszcze jakiś? Pozdrawiasz kogoś? Są jakieś jeszcze jakiegoś fana, który ma też takie te?
Pani Klaudyna z Marcinowic, ona lubi tablice rejestracyjne.
Też ma? Aha, no to widzisz. Aha, no widzisz. To nie tylko ty masz taką pasję. No to super.
Kolekcjonery, pozdrawiam, programer 80.
No.
Aha, to też taki fan jak ty.
Bartek Automaniak, on też nagrywa takie różne tablice z innych krajów.
Bartek, a to. No.
Wziąłem, pozdrawiam 10 osób z YouTube'a.
<laughs> Tylko 10? No. O, tylko 10? Może jeszcze Jacę Moreńskiego pozdrawiam. A dobra, nie ma. No i dobra, kolega. I co? Co robimy? Co robimy? Dobra, jeszcze coś pokazujemy z pana tutaj, panie kochany.
I nie i nie ma niestety opcji, bo zostają tablice z nami.
No. Aha, aha.
Z nami zostają te tablice.
Dobra. Panie muzealnik, czy mogę jeszcze tutaj zerknąć na pana tutaj kolekcję tych żołnierzyków? O jest, najważniejszy żołnierz świata. Szwajne, szwajne Pepa. Szwajne Pepa. O szefie, tutaj jest tego sporo. Jest tego, kolego. Może tu jakąś kolekcję opowiesz tutaj, coś o tym. Czy to jest mało ważna taka twoja kolekcja? To są tylko zabawki.
Jaka?
No i panie, te skarpetki panu usuń stąd. To ludzie, ludzie złoci.
Tu mam rejestrację, tak.
Tu i dalej z rejestracjami jedziemy. Dobra, młody człowieku.
Ruska,
<laughs> Ruska. No.
białoruska,
Białoruska. A, to sobie sam porobiłeś, że taki Dubaj, no.
dubajska,
A to ostatnio widzieliśmy dubajską, pamiętasz? Audi A5?
tak.
Miał jakiś pan?
Andorska jeszcze nie zataśmowana.
No.
I nie będzie, i nie ma opcji niestety, bo niestety tablice zostaną z nami.
No, jakie? No, nie ma opcji, żeby ktoś odkupił od ciebie albo się zamienił, tak?
No, zostają z nami i wpisują do zbioru,
Póki co, na razie, bo jakbyś miał podwójną. Jasne. A jacha, a pewnie, a co tam?
wpisane już są do zbioru naszego
Tak, tak, księgę. Masz rację, tak, tak.
muzeum. I zostają, i zostają,
Nie na sprzedaż, bardzo nam wszystko. Bardzo nam przykro, es tut mir leid. Nie? No, no i o.
i zostają, i zostają z nami te tablice.
I jasne. Tak, jasne. Dobra, co kończymy, czy jeszcze coś nagrywamy, czy jak tam, panie muzealnik, jeszcze tutaj? Czy mamy coś jeszcze, czy na następnym filmiku pożegnaj się z widzami, powiedz, resztę doślemy na następnym filmiku. Chyba wkręciłem nowego operatora, swojego redaktora, traktora, Radosława.
Może kiedyś pokażę wam niemiecką tablicę rejestracyjną tymczasowo datową czerwoną
O, to jest dobry pomysł.
i pokażę nalepkę landową.
I no, pokaż nawet.
Zobaczymy, z jakiego miasta tu jest.
Tylko musisz trzymać tą kamerę tak, żeby nie latała ona cała, jak na tych wcześniejszych filmikach, bo tutaj musisz dbać o widza, żeby on nie oczopląsu nie dostał.
Is Weisse.
Wejse? Ja nie widzę, ale czy to jest napisane? Pokaż. Jeszcze raz, przepraszam, bo operator musi przejąć. Panie jest muzealnik, a operator. Nochmal, nochmal, szef, nochmal, nochmal.
Weisse Ritz Kreis.
Weisse? Weisse. Ich weiß nicht, was ist das. Was ist das? Was ist das?
Weisse Ritz Kreis.
Dobra, panie, kończymy czy nie na ten film, bo już się chyba zmęczył operator tutaj.
Kończymy.
To kończymy do następnego razu. Trzymajcie się, nasi fani najnowsi. To na razie. No pożegnaj się z widzami, kolego, no dbaj o firmę. No dobra, i którym się zamyka? Którym kończysz, żebym czegoś nie zepsuł?